Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj znajduję się na drzwiach otwartych asteco w Central pod Warszawą. W związku z tym postanowiłem zadać kilka pytań dyrektorowi do spraw technicznych odnośnie piany pur i dzięki temu obalimy wiele mitów. Witam Cię serdecznie.
Cześć.
Pytanie, które najbardziej nurtuje ludzi, to czy trzeba dawać paroizolację na pianę pur?
Według prawideł wszystkich, które mamy, technologię przede wszystkim i przegrodę, która występuje w danym pomieszczeniu. O, koledzy tutaj nam fajnie przychodzą, więc się dzieje cały czas. Będzie trochę wesoło, może nie, ale samej technologii nie zmieniamy przegrody. Czyli jeśli w projekcie mamy zaznaczone, że ta folia paroizolacyjna ma być, ją tam stosujemy.
Mhm. Właśnie pytam o to, bo często słyszę od wykonawców piany, że nie trzeba dawać, no nie? I wydaje mi się, że to jest taki chwyt marketingowy z ich strony, żeby po prostu sprzedać swoją usługę klientowi.
Znaczy, na samej paroizolacji nie zaoszczędzimy nie wiadomo jakich pieniędzy, tak? Więc tutaj nie szukajmy, w tą drogę nie idźmy.
Mhm.
Natomiast na pewno jest to dobrym zabezpieczeniem, żeby wilgoć, która jest w pomieszczeniu, która będzie w pomieszczeniu, nie przedostawała nam się do izolacji, tak, cieplnej, gdzie, jak wiemy, każda wilgoć, która wchodzi w izolację, no, niszczy ją, tak?
Mhm.
Nie działa wtedy poprawnie, tak?
Mhm.
Nie jest wydajna ta izolacja.
Okej, a jakie występują rodzaje piany?
Pianę mamy zamkniętą i otwartokomorową, czyli taką, którą możemy zrobić tak zwany termos, czyli zamknięcie całkowicie dostępu powietrza do danej części mieszkalnej, czy tam w zależności gdzie chcemy zastosować.
Mhm.
Lub otwartokomorowej, czyli tej najbardziej popularnej, którą dajemy do domów. Tutaj mówimy o części tej piany paroprzepuszczalnej, czyli otwarte komórki, ona oddycha, wszystko jest jak najbardziej.
Mhm. Czyli na przykład do izolacji domu się zaleca bardziej tą otwartokomorową.
Znaczy zaleca się, ona jest tańsza przede wszystkim w aplikacji dla inwestora jest to tańsze, natomiast nie trzeba tak rygorystycznych rzeczy jak na przykład rekuperacji, żeby zrobić wymianę powietrza, żeby utrzymać tą wilgotność w pomieszczeniach, bo jeśli mamy zamkniętą komórkę, to czyli nie mamy przepływu powietrza, nie mamy nic, tak?
Mhm.
Więc zakisimy ten budynek, pomieszczenie, nie będzie wentylacji, tak? Więc tutaj w tym przypadku zamknięta komórka musi być dodatkowo wyposażone dany obiekt w dobrą rekuperację, system wentylacji.
Bo piana ogólnie powstaje z dwóch składników, tak?
Tak, to są dwa komponenty, jest to poliol i izocjan.
które po złączeniu dopiero, czyli produkcja de facto piany jest bezpośrednio na inwestycji u inwestora.
Mhm.
I te dwa elementy, jeśli się złączą, do paru sekund powstaje nam już gotowy produkt.
Mhm. A też często słyszę, że właśnie niektórzy wykonawcy jakoś oszukują, wody do czegoś dolewają, później ta piana nie ma takich właściwości, jak powinna mieć. O co w tym chodzi, wiesz może?
Znaczy, wszędzie jak słyszałeś, więc internet jest kopalnią wiedzy dobrej i niedobrej.
Mhm.
Jeśli chodzi o wodę w systemie, ogólnie system jest wodorozcieńczalny, czyli ta część poliolowa, do niej można stosować, bo nawet w składzie samej bazowym tego produktu jest woda.
Mhm.
Natomiast do tej części izocyjanowej czerwonej nie ma prawa dodać jakiejkolwiek wody, bo to jest utwardzacz.
Mhm.
Czyli jeśli dodamy wilgoć nawet taką z powietrza, to zacznie nam krystalizować się, utwardzać. Natomiast jeśli chodzi o dolewanie przez no, nierzetelnych wykonawców, takie opinie gdzieś krążyły po internecie jak najbardziej. Najczęściej poznać to, jeśli taki aplikator chce naciągnąć, oszukać inwestora, po tym jak przekroimy pianę i zobaczymy strukturę tej piany.
Aha.
Ta piana ma całkowicie więcej otwartych komórek, jest taka bardziej napompowana, nie jest elastyczna.
I też te komórki są większe wtedy?
Tak, jest takie duże, otwarte, ona wygląda prawie jak taki pumeks, tak?
Mhm. Aha.
I w tym momencie widzimy, że ta piana nie jest tak przetworzona, jak powinna. Ona zwiększa wtedy właśnie swoją objętość i z tego zestawu potencjalnego, którego strzelam, miało być tam 42-44 metry sześcienne na przykład produktu miało wyjść, wyjdzie 50, tak?
Mhm.
No ale to jest już no, stricte oszustwo i w tym momencie ten produkt, który jest wytworzony na tej budowie, no w ogóle się nie zgadza z kartami aplikacyjnymi, z niczym, czyli karty techniczne umierają, nie?
Mhm. Mhm.
Nie jest to ten produkt, który jest przebadany przez ITB i dopuszczony do sprzedaży.
Rozumiem. A czy macie jakichś certyfikowanych wykonawców?
Tak, właśnie najpewniej dla inwestora jest to, aby inwestor poszukał certyfikowanych wykonawców.
Czyli na przykład można się zgłosić do Was, do Asteco bezpośrednio i na przykład dostać taki namiar do wykonawcy, który jest certyfikowany?
Oczywiście mamy w Polsce iluś tam wykonawców w każdym rejonie Polski, którzy są certyfikowani.
Mhm.
To nie jest tak, że sobie papierek dajemy, że był na jednym szkoleniu i już ma certyfikat natryskowy, nie wiem, przeszkolenia. Nie. To jest cała procedura przejścia takiego szkolenia, takiej certyfikacji od tego, że musi być sprzęt dobrej jakości.
Mhm.
Są to sprzęty w 99% krakowskie.
Czyli maszyny, które, tak jak widać tutaj akurat Gasmer,
Tak jak tutaj widać. Piękna maszyna.
tak jest. I tu wtedy my jesteśmy pewni za to, że maszyna dobrze przetwarza produkt, tak?
Mhm.
Czyli dozuje komponent 1 do 1 objętościowo, nie ma zachwiań ciśnień i w tym momencie wiem, że ten wykonawca certyfikowany powinien dobrze przetworzyć tą pianę.
I ta piana ma takie właściwości później, jakie powinna mieć.
Dokładnie tak i wtedy taki certyfikowany wykonawca może dać gwarancję 25 lat na niezmienność parametrów naszej piany, tak?
Mhm.
Czyli ja jestem pewien, aż 25 lat.
25 lat. A czemu tylko 25 lat? <laughs>
No temu tylko, że Instytut Techniki Budowlanej posiada komorę starzeniową, która bada tylko do 25 lat i do tych 25 lat parametry piany się nie pogarszają od dnia natrysku.
Mhm. Aha, okej. Mhm.
Więc jakby były takie maszyny, które by mogły pewnie zmierzyć tą dalsze, że tak powiem, lata, no to byśmy wiedzieli więcej, tak?
Mhm. No bo też często są takie opinie, że ta piana się degraduje i tak dalej. No i czy to może być powiązane z tym, że właśnie niektórzy tej wody dolewają i tak dalej?
Jeśli chodzi o degradację piany, jak najbardziej może wystąpić takie coś jak degradacja piany, ale jest to spowodowane tym, że piana jest wystawiona bezpośrednio na działanie promieni UV i w tym momencie to i tak nie jest tak zwana degradacja taką, jaką znamy potocznie, którą mamy w tych piankach montażowych przy oknach, bo to najwięcej tam widzimy tego, jak dłubiemy, gdzieś szkrobiemy, ta pianka się po prostu rozpada i jej po prostu tam nie ma po jakimś czasie.
Mhm. Mhm.
Tutaj są to piany jednak całkowicie innej generacji. Są piany też dwuskładnikowe, które bardziej są odporne na promienie UV. Nawet jedyne co, kiedy musimy zabezpieczyć pianę, to jeśli ona jest na przykład wystawiona bezpośrednio na dachu tak zwanym odwróconym, czyli na dachu płaskim, aplikujemy zamkniętokomorową pianę i wtedy musimy ją tylko zabezpieczyć przed działaniem jakichś promieni UV. I to w zależności od tego, jak klient ma fundusze przeznaczone, to możemy albo jakimś zwykłym akrylową farbą to zaaplikować, zakryć.
Mhm.
Możemy jakimś poliuretanem, możemy polimocznikiem, ale to już wszystko jest uzależnione od tego, ile inwestuje pieniędzy.
To teraz pytanie, myślę, które będzie ciekawić wielu obserwujących. Ile takie reaktory kosztują?
Reaktory nie są tanie, natomiast są skuteczne przede wszystkim.
Mhm.
Jeśli bezpośrednio o cenę, kompletne systemy, które już mają wszystko, co jest niezbędne do tego, żeby wyjechać od nas i pracować, możemy złożyć od około 20-22 tysięcy euro netto.
Mhm.
A na przykład taki reaktor jak tutaj?
Taki reaktor to będzie około 6000 euro więcej.
Mhm. No to już tak powiedzmy w miarę nieduża różnica.
W miarę nieduża, ale na pewno jeśli chodzi o systemy, właśnie tu mamy tych dwóch zawodników, tak?
<laughs> Mhm.
Jeśli mówimy o cenę urządzenia takiego, który będzie pracował i będzie zarabiał na siebie, plus urządzenia już takiego bardziej wydajnego, bardziej stabilnego podczas pracy, tak?
Mhm. Rozumiem, rozumiem. Bo ogólnie istnieją u Was zakupienia takiego reaktora, ewentualnie zamontowania tego na bus, plus robicie jeszcze szkolenia, tak? Praktyczne, teoretyczne?
Tak, jak najbardziej. My od 11-12 lat w Polsce jesteśmy liderem, nie będę ukrywał, w sprzedaży reaktorów i robimy to kompleksowo przede wszystkim, bo to nie jest technologia, którą się sprzedaje w kartonach, to nie jest technologia, dokładnie tak, to jest cała otoczka związana z tym, że właśnie trzeba to poskładać.
Mhm. I wysyła ktoś, otwiera i psika od razu, tak?
Właśnie dzisiaj też zabudowywujemy jeden sprzęt dla klienta, który jutro odbiera i to jest zabudowanie, to jest szkolenie z całej obsługi, z eksploatacji tego sprzętu, czyli konserwacji, jak dbać o to i to tu co najważniejsze, szkolenie też już bezpośrednio na inwestycji.
Mhm.
Nie jakieś tam pokazanie, psiknięcie, że to działa, tylko z pełną wsparciem technicznym, żeby aplikator, który jest nowy, wiedział, czy ta piana jest dobrze przetworzona, żeby tą jakość i wydajność umiał uzyskać.
Mhm. Super, czyli porządna firma i porządne podejście do tematu.
Tylko tak, inaczej nie funkcjonujemy.
To dziękuję Ci ślicznie za to, że mogłeś się wypowiedzieć i mam nadzieję do zobaczenia.
Dzięki. Do zobaczenia.